Jesteśmy w Ewangelii według świętego Łukasza, który nam opowiada o kuszeniu pana Jezusa na pustyni. Wiemy, że ta relacja jest także u innych ewangelistów, chociażby u Marka. I to dzisiejsze doświadczenie będzie tak naprawdę obroną tego, co jest najważniejsze dla pana Jezusa, a więc obroną bycia synem pokazaniem, że to co jest trudne w moim życiu wcale nie przeszkadza mi do tego aby wyznać wiarę w mojego ojca, nawet nie tyle wiarę, chociaż jako człowiek pewnie tak, ale jako Bóg wyznaje że ma tę ścisłą relację z ojcem, że jest jedno z ojcem, tak jak powie o tym też ewangelista Jan. Zobaczcie, że duch wyrzuca pana Jezusa, zanim jeszcze będzie miał swoje trzy lata. Nauczania, swojej publicznej działalności na pustynię. I to jest bardzo ważne doświadczenie, które ugruntowuje też Pana Jezusa w tym Jego przekazywaniu dobrej nowiny o Ojcu, o ojcu, który jest miłosierny, który jest miłością. Popatrzcie, że sam Bóg, sam Jezus Chrystus doświadcza takiej próby. On jest zatem prawdziwym człowiekiem. Każdy z nas w sposób naturalny jest kuszony przez złego ducha. Czasami te pokusy gdzieś są przez niego wykorzystywane za pomocą doświadczeń negatywnych w naszej historii, więc różne traumy, różne cierpienia. Różne niepowodzenia i porażki mogą też sprzyjać złemu duchowi do tego, aby nas kusił do złego. I on oczywiście czyni to bardzo subtelnie. Tak też miało miejsce chociażby w przypadku pana Jezusa. Natomiast prawdą jest, jeżeli wychodzimy na pustynię, to mamy szanse i to jest praktycznie niemożliwe żeby tak nie było usłyszeć jakiś głos. Te głosy mogą być głosami dzikich zwierząt, czyli w jakimś sensie tego świata, który nie jest nam znany do końca, bo nie będąc na pustyni nie doświadczamy tych głosów dzikich zwierząt, tak można by je określić idąc za ojcami pustyni, czyli różne rodzaje ryków od głosów drapieżników, bo w momencie, gdy pozwalamy sobie na ciszę, pozwalamy sobie na pustynię, to te głosy się jakoś aktywują w nas. Do momentu, gdy jesteśmy cały czas bombardowani przez inne sygnały, przez inne głosy, to te głosy są gdzieś tam wytłumione, wyciszone. Ale gdy nie ma innych, Rzeczywistości, które by nas bombardowały swym głosem, swymi dźwiękami, to wtedy właśnie świat wewnętrzny się w nas uruchamia, także ten nieuporządkowany. Popatrzcie, że mamy też głosy dobre, głosy aniołów i też głos samego Boga, bo, bo właśnie jest takie bardzo ciekawe połączenie, zbieżność nawet słowa hebrajskiego midbar, które oznacza właśnie pustynię, z innym słowem dabar, które oznacza słowo i to słowo pisane przez duże S. A więc ktoś, kto wychodzi na pustynię, ten doświadcza słowa pisanego przez duże S, czyli Słowa Bożego. Wiemy, że Izraelici szli przez 40 lat przez pustynię. Dlaczego tak długo? Dlatego, że właśnie powielokroć oddawali się w ręce tych y, ryczących w nich zwierząt, y, a więc wykazywali się brakiem zaufania wobec Boga. I dopiero po 40 latach próby takiego okresu narzeczeństwa, Bóg, można powiedzieć, zaślubia sobie y, Izraela, a konsekwencją tego jest dar ziemi, dar ziemi Kanaanu, do którego y, później, do której to ziemi wchodzą właśnie po tak długim okresie y, Przechodzenia, pielgrzymowania, które nie było dla nich łatwe. Wiemy, że z Egiptu do Kananu można było przejść o wiele krótszej, krótszą drogą, czy też w wymiarze czasowym nie trwałoby to tak długo, ale ten czas był temu narodowi potrzebny do tego, aby mógł tak ostatecznie zaufać swojemu Bogu. A więc w nas też. Nieustannie rozgrywa się ta, można powiedzieć, batalia pomiędzy tymi głosami negatywnymi, a głosami aniołów, i samym oczywiście Bogiem, który nam nieustannie mówi o tym, że jesteśmy Jego dziećmi, że jesteśmy Jego synami i córkami. I Sobór Watykański II podkreśla, że najważniejszym właśnie tytułem, który każdy i każda z nas nosimy, to jest. Synostwo Boże, to jest bycie dzieckiem Bożym, nie inne tytuły, które świat nam może dać, a czasami nawet i funkcje kościelne, ale właśnie to synostwo, które jest oparte na Chrzcie Świętym. I to synostwo Jezus tutaj pokazuje nam, że potrzeba obronić. Jezus jest o tym właśnie przekonany, dlatego że. Po doświadczeniu pustyni, on otrzymuje w sposób absolutnie jeszcze darmowy, bo, bo niczego takiego nie wykonał w tym publicznym swoim posługiwaniu, co, co zasługiwałoby na, na jakąś taką, nie wiem, wielką pochwałę ze strony ojca, że, że coś zrobił i teraz otrzymujesz tytuł syna. Otrzymuje go. Zanim jeszcze się wiele rzeczy dokonało, zanim jeszcze ostatecznie oddał za człowieka swoje życie. A więc to pokazuje, że Jezus jest synem w sposób darmowy i my też tę darmowość synostwa możemy w sobie odczuwać, pielęgnować i bronić. Jezus pokazuje, w jaki sposób się to dokonuje, bo tutaj zostaje poddany trzem pokusom, i te trzy pokusy. Odpowiadają takim trzem porządliwościom, które mistycy chrześcijańscy, wielcy teologowie kościoła określili mianem porządliwości ciała, porządliwości oczu i pychy żywota. Popatrzcie, gdy człowiek jest pozbawiony jedzenia, doskwiera mu głód, to zaczyna szukać sobie jakichś, można być podpórek. Próbuje jakoś ten głód wypełnić i co się dzieje? Propozycja ze strony szatana jest oczywista. Masz tu kamienie, możesz zamienić je w chleby. Cóż stoi na przeszkodzie, aby to zrobić? A więc, popatrzcie, naturalne byłoby dla człowieka, który jest głodny, że bierze cokolwiek ktoś mu poda, aby tylko zaspokoić swój głód, czy niejednokrotnie tak nie robimy. Że po prostu nawet nie zastanawiamy się, co zamieniamy w chleb, ale bierzemy to. Różnego rodzaju informacje, różnego rodzaju relacje, różnego rodzaju także może i czasami jedzenie. To wszystko, ale przede wszystkim w tym wymiarze duchowym, zamieniamy w chleby, chociaż to tym chlebem nie jest, bo nas nie nakarmi. Tak de facto sprawia nam zawód. Tak de facto nie czujemy się po tym nasyceni. I Jezus zdaje sobie z tego sprawę i dlatego odrzuca te propozycje szatana. Nie każdym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust bożych. To jest prawdziwy pokarm. Wie, że to nie będzie słowo zatrute, to które pochodzi z samego Boga, co daje życie. Co nie przynosi śmierci. A więc popatrzcie, jest ta porządliwość ciała, ale Chrystus mówi, abyśmy baczyli na to, czym się karmimy, bo nie wszystko jest prawdziwym chlebem, nawet gdybyśmy to w naszych oczach zamienili w chleby. Później drugą pokusą, którą szatan proponuje Chrystusowi jest pożądliwość oczu, a więc. Zobaczenie różnych królestw, różnych dóbr, które mogą stać się udziałem Chrystusa, jeżeli tylko właśnie, jeżeli tylko odda pokłon, jeżeli tylko uzna złego ducha za swojego pana. Oczywiście Jezus nie może tego uczynić, i Jezus mówi, że każdemu e, takiemu słowu pokusy przeciwstawia słowo, które pochodzi z Pisma Świętego. A mówi ono o tym, że tylko samemu Bogu będziesz oddawał chwałę, tylko samego Boga będziesz czcił, nie będziesz sobie wymyślał żadnych bożków, nikomu nie będziesz się, można powiedzieć, sprzedawał, żeby zyskać jakieś królestwo, jakieś dobro, bo tylko jeden Bóg jest tym, któremu należy się chwała i cześć. A więc tutaj, Jezus. Kolejny raz odrzuca pokusę szatana, mówiąc, że Słowo Boże jest jego orężem, jest jego mieczem w walce przeciwko złemu duchowi, jego potrzebom. W końcu pojawia się trzecie podejście szatana, tak zwana pycha żywota. To jest też w nas jako ludziach bardzo obecne, bo popatrzcie, którzy z nas, nie chciałby mieć adoratorów, fanów, któż z nas nie chciałby, żeby go wielbiono, żeby był atrakcyjny w oczach innych ludzi. I dlatego szatan mówi Jezusowi: rzuć się, rzuć się z narożnika świątyni, bo przecież aniołowie i tak cię uratują. Nie pozwoli twój ojciec, nie pozwoli Bóg, nie pozwolą aniołowie, żeby cokolwiek ci się złego stało. A więc rzuć się, a co się wtedy stanie? Będziesz oklaskiwany przez wszystkich. Staniesz się, można powiedzieć, takim supermenem. E, ludzie lubią właśnie igrzyska ludzie lubią takie wydarzenia, w których e, ktoś e, jest atrakcyjny, e, komu mogą być brawo. Staniesz się dla nich bohaterem. Popatrzcie, nie jest to e, jakby pokusa, która dotyka każdego z nas. Nie jest to coś, co gdzieś nęci człowieka, aby mógł być wielbiony, aby w ten sposób też jakoś zajmować miejsce samego Boga? I oczywiście ta pokusa też się nie realizuje, bo Chrystus mówi, że nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga Twego. Nie będziesz go kusił, e, dlatego że e, żadna z tych pokus e, tak ostatecznie nie przynosi wypełnienia, ani chleb nie nasyci, e, ani królestwa i dobra tego świata nie przyniosą wysycenia, ani też e, ostatecznie nie przyniesie e, tego. Co jest gdzieś najgłębiej ukryte w sercu człowieka, a więc pragnienie ojca, to co nazywamy pychą żywota, a więc poklask, a więc bycie bohaterem. Dlatego to, do czego nas dzisiaj zaprasza Bóg w tę pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, to uświadomienie sobie, że mamy pragnienia, że mamy też pokusy względem tych pragnień, ale że tak naprawdę te pragnienia jest w stanie wysycić tylko nasz Ojciec Niebieski. Idźmy za tym wzorem, który nam zostawił Pan Jezus. Nie poddawajmy się byle jakim e, nasyceniom, e, które mogą po prostu być potrzeptem e, złego ducha. Mamy takie pragnienie, które jest w stanie ugasić tylko nasz Ojciec, bo jest to właśnie pragnienie. Jego obecności, Jego towarzyszenia i przeświadczenia o tym, że jesteśmy umiłowanymi córkami i Jego synami. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławionej niedzieli.